Witamy Państwa serdecznie na bazie numer 1. Dwie osoby mamy. Pierwszą do oczyszczenia i do laboratorium i drugą osobę do oczyszczenia. Wybaczcie, krzyki, papug, pada deszczyk i one się kąpią i się radują i dlatego krzyczą jak w naturze. Nie widzicie to jako coś złego, albo że obdzieramy kogoś ze skóry. Dobrze. Zapraszamy. A 15 cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Zapraszamy. Pierwsza to jest Maria Grażyna, hasło Miriam. I następny jest Michał, hasło Jasiu. Pierwszą osobę zapraszamy. Simone przekazała wizerunek już tam na komputer i Simone, daj M A R I A, zweite G R A Z Y N A.
Okay. M A R I A G R A Z Y N A. Okay, gut. Das sind verschiedene Blautöne der Planet.
W różnych odcieniach błękitu planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation und da ist alles vorhanden.
Jedna cywilizacja zamieszkuje. Wszystko tam jest negatywne, pozytywne, neutralne, jest na stole kryształowym.
Und von unserer Galaxis sind das 7 weiter.
7 galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Zaczynają.
Der Kristalltisch ist die Hälfte geschwächt.
No mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty. Zaczynają od głowy.
Okay, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der hat mit Stress und Problem zu tun.
Stwarza sytuacje stresowe i problemy.
Dann ist ein runder Chip da.
Okrągły chip ściągnięty.
Der schaltet sich mal wieder aus und an.
Program ruchomy ma.
Und das soll dann halt so eine Art Depression verursachen.
I stwarza ten program, jak się włącza, depresję w tej osobie.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist aktiv, der soll die Genetikfehler unterstützen.
Trójkąt ściągnięty, aktywny, niszczy genetykę.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist gerade am Anschalten.
Owalny chip ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Und das soll dann verursachen, dass es sich sehr viele Gedanken um den inneren Kreis macht.
No i tworzy ten program różne przedziwne myśli u tej osoby.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip,
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der probiert sich gerade anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Das soll Schlafstörungen verursachen.
Zakłóca sen.
Dann ist noch ein runder Chip da, der ist aktiv, der soll Schmerzen verstärken.
Okrągły chip ściągnięty. Aktywny. I wzmacnia bóle cielesne.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Zwischen der Ohren liegt ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt między uszami ściągnięty. Nie jest aktywny.
In der linken Augenhöhle ist ein runder Chip, der ist aktiv und das soll halt die Sehfähigkeit mindern.
Okrągły chip z lewego oczodołu ściągnięty. Aktywny. Osłabia wzrok.
Auf dem Gaumen ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z podniebienia ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Zwischen den Wirbel, da ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z karku ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Das soll halt die Bewegungsfreiheit
No i ma wpływ na aparat ruchowy.
Auf der rechten Schulter ist ein runder Chip.
Okrągły chip na prawym ramieniu ściągnięty.
Der soll halt die Muskulatur im kompletten Rücken verspannen.
No i stwarza boleści mięśni na plecach.
Auf der Wirbelsäule, da ist so ein länglich-ovaler Chip.
Długi, owalny chip w środkowej części kręgosłupa ściągnięty.
Und der soll halt, der ist aktiv, der soll diese Bandscheiben schwächen.
Aktywny. No i niszczy poduszeczki między kręgami.
So. <clears throat> Bis vor zu den Finger. Ums rechte und linke Handgelenk, das sind jeweils zwei Tiere.
Ma na dwóch nadgarstkach takie wężowate stwory owinięte, ściągają.
Und die Toxine sollen halt einfach die Bewegung.
I te toksyny niszczą Bewegung dłoni i Rafael tam oczyszcza.
Okay, jetzt hat er wieder so Handschuhe an.
Takie rękawice energetyczne nałożył do regeneracji nadgarstków.
So. Gut, Herz ist frei, Lunge ist frei, auf der Leber ist ein quadratischer Chip.
Są na organach. Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Kwadratowy chip z wątroby ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Tätigkeit vom Leber vermindern.
Program już się rozkręca. No i zakłóca pracę wątroby ten program.
Im Magen ist ein runder Chip.
Okrągły chip z żołądka ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt die Verdauung stören.
Program ruchomy ma. No i zakłóca pracę żołądka program.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, auf der Blase liegt ein dreieckiger Chip.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu trójkąt ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt den Muskel schwächen.
Aktywny. I osłabia muskuł, który reguluje moczem.
Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
Hüfte, auf der linken Seite ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip z lewego biodra ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel, auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego uda ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt den Blutkreislauf stören.
Aktywny. No i zakłóca przepływ krwi w nogach, tworzy żylaki.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Bis runter zum Fuß ist auch frei.
Do stóp zjechali nie ma nic.
Raphael nimmt diese Handschellen weg und schaut nochmal drüber.
Rafael ściąga te rękawice energetyczne i przegląd dogłębny jeszcze raz.
Ne, nichts mehr gefunden.
Nie ma nic. Teraz aura jest sprawdzana.
So. Die Aura, die ist eigentlich gleich schwach auf beiden Seiten.
Bardzo słaba aura. Złota energia odtwarza nową aurę.
Okay, jetzt ist Wieder. Sie hat ihren Planetenschutz.
Zrobiona. I ochrona planetarna owija tą istotę.
Raphael sagt, geh jetzt noch zum Labor.
I Rafael prosi, żeby zeszła ze stołu i pokazuje do laboratorium.
Okay, sie ist jetzt auf dem Marmortisch.
I już się położyła na stole marmurowym.
Der Scan ist über den kompletten Körper.
I skan namiary, wyjął spod stołu, wziął namiary na całe ciało. I po kolei teraz.
Okay. <clears throat>
Nerwensystem. Cały wyszedł układ nerwowy.
Sieht man das komplette, also Nervensystem in je, also ja, das fließt halt durch den ganzen Körper. Dann sieht man, dass da so, ja, dunklere Flächen sind, also es ist wie so abgehackt.
No, są ten cały nerwensystem jest taki jakby poszarpany. Ma takie ciemne punkty w różnych miejscach ciała.
Gut, jetzt kommt so eine Dusche, wo diese dunklen Punkte wegspült alles.
I specjalny energetyczny prysznic przepłukuje cały system nerwowy.
Ja, jetzt hat er gerade im Archiv vom Nervensystem diese Kopie und die kommt jetzt drüber.
I z archiwum ściąga całą kopię całego układu nerwowego, bo jest już zniszczony i nakładany jest także.
Pass auf, und jetzt, da wo diese dunkle Fläche waren, da kommen noch so Netze außenrum um diese Stellen.
I oprócz tego tam pozakładał takie siateczki energetyczne, gdzie były te ciemne miejsca Rafael, żeby się zregenerowało, a ta kopia dostarcza informacji, żeby do pełnej regeneracji układu nerwowego.
Okay, das war das.
Die Augen aber chip, nie? Na oczach słabe oczy, tam był chip, mówi Rafael.
Ja.
Na rękach właśnie były problemy, były te stwory okręcone, toksyny. Jetzt astma, ten
Lungen. Ja.
ganze układ oddechowy teraz wychodzi na zewnątrz.
Ganze, ja, Atemwege. Okay, also man sieht jetzt halt, zu den Atemwegen gehören auch die Nebenhöhlen dazu.
Tu, no całe, to jest te, tutaj do góry, co jak to się nazywa, no.
Okay, also
Całe i płuca, cała ta.
die Nase ist okay, die Nebenhöhlen sind auch okay. Jetzt gehen wir die Luftröhre.
Nos, tutaj ten właśnie, tu do góry jest spokojny, teraz tą oddechowy, tutaj ta rura oddechowa, czy jak to się nazywa.
Also man sieht halt leichte Verschmutzungen in der Luftröhre, die werden jetzt gereinigt.
Jest lekkie zabrudzenie jest tutaj w układzie oddechowym do góry, w szyi. I przegląda, już tam oczyszcza.
Okay. Jetzt kommt da so eine Röhre rein, wo die Energie soll das wieder aufbauen.
Energetyczna rura teraz jest zakładana i będzie regenerowała, oczyszczać będzie ten układ oddechowy.
Jetzt sieht man halt auch auf der Lunge so verschiedene Schwachstellen.
No, płuca też mają takie słabe miejsca, mówi Rafael.
Das wird erst da gereinigt alles.
I te
Ja, Bronchien gehören da auch dazu, also komplett.
bronchie, jak to się nazywa, to dogórna część, no, oskrzela, o.
Wszystko tam
Okay, dies ist jetzt komplett gereinigt.
oczyścił Rafael właśnie z tych, bo to była taka już energia taka przybrudzona w niektórych miejscach.
Jetzt kommt da auch wiederum diese Kopie von Lunge und Bronchien drauf.
I mówi, ściąga kopię, nakłada kopię tutaj właśnie no, oskrzeli i płuc. I ta kopia będzie dostarczała informacji do regeneracji.
So, jetzt wird wieder ein Netz drum gelegt, dass das alles da bleibt, wo es sein soll.
I też zakłada energetyczną sieć taką dookoła płuc, żeby dostarczała energii do regeneracji, też wspomagała.
Okay, gut. Das war das. Jetzt die Aura werden ja auch aufgebaut von dem ganzen Kreislauf. So.
I na każdy właśnie mi jeszcze powtarza, bo ja zapominam mówić, że na każdy organ jest nowa aura zakładana po tym, co robi Rafael. Und jetzt
Der Herz-Kreislauf. Genau.
Teraz układ krwionośny wychodzi na zewnątrz.
Jetzt sieht man halt das ganze Herz mit dem Kreislauf. Ja, jetzt sieht man halt auch wieder, dass verschiedene Stellen im Kreislauf ja, schmutzig sind, nicht mehr so stabil.
Mówi, są przybrudzenia w układzie krwionośnym i tam oczyszcza, przepłukuje.
Das Herz hat halt auch, ja, Energie dran, wo da nicht hingehört, wo es schädigen kann.
No mówi, że taka brudna energia dookoła serca się nazbierała.
Also es wird jetzt alles komplett gereinigt.
Stresowe sytuacje to tworzą i teraz oczyszcza. Rafael jest zajęty i oczyszcza, przepłukuje cały układ krwionośny, bo już jest czysto wygląda.
Das ist jetzt sauber. Jetzt kommt auch wieder eine Kopie vom Herzkreislauf und da ist auch das Herz.
I mówi, że ściąga kopię układu krwionośnego całego, bo jest dużo tam już było uszkodzeń i ta kopia będzie teraz dostarczała informacje do regeneracji.
Also, okay, gut. Jetzt wird auch wieder die Aura aufgefüllt.
I jest obkładana nowa aura na układ krwionośny.
Haben wir alles jetzt?
Ja.
Okay, gut, das Scan ist wieder zurückgefahren.
Już skan zjechał pod stół. Rafael mówi, że co mógł zrobić, zrobił. Na kręgosłupie właśnie był chip, który tam też swoje robił. Więc wszystko pościągane.
Okay, sie sitzt halt da, hat tränende Augen, sie freut sich, ja, bedankt sich.
Usiadła sobie na stole. No, łzy płyną, wzruszona bardzo. Cieszy się. Składa podziękowania.
Jetzt steht sie auf, jetzt verabschiedet sie sich und die Kopie kommt und sie ist wieder zurück.
Zeszła ze stołu. Żegna się. Kopia odbiera i już połączenie z ciałem fizycznym. Bardzo się cieszymy. I mamy nadzieję, że Rafael uczynił wszystko, co mógł uczynić. A na pewno to zrobił. I teraz zapraszamy. Następnego jest Michał.
M I C H A L.
M-I-C-H-A-L.
Okay.
Gut, <clears throat> das ist ein grün-lila Planet.
Zielono, lekko fioletowa planeta się ukazała.
Das ist eine Zivilisation, der ist positiv neutral und von unserer Galaxis sind es 21 weitere.
Jedna cywilizacja zamieszkuje. Pozytywna, neutralna. 21 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ja szybko do kamery, moment, bo to muszę sprawdzać, czy się wszystko dobrze nagrywa. Dobra, zwei Aufnahme. Wodo? Komm. Hop. <laughs> Wodo.
Gut, Kristalltisch, der ist ein Viertels geschwächt.
Jest na stole kryształowym. No, podniszczona ochrona spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawej strony mózgu ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an und hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Program ruchomy ma. Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein runder Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten.
Okrągły chip ściągnięty. Akurat się próbuje włączać.
Der soll halt die Genetikfehler unterstützen.
No i podtrzymuje zmiany genetyczne ten program.
Dann ist noch ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein runder Chip,
Woda. Okrągły chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
<clears throat> Ein achteckiger Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann Schmerzen verstärken.
Ośmiokątny chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. No i wzmacnia bóle cielesne.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Augen, unter den Augen liegen so zwei Tierchen.
Dwa ślimakowate stwory pod oczami są ułożone, ściągają.
Das sollen halt die Lider schwächen. Jetzt kommen wieder Pads drauf.
No te toksyny osłabiają otoczki oczne. Rafael oczyścił z tych toksyn, nałożył kompresy do regeneracji.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen den Wirbel im Nacken liegt ein runder Chip.
Okrągły chip z karku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Seite, auf der Schulter ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewego ramienia ściągnięty.
<clears throat> Der ist aktiv und das soll halt einfach nur die Muskulatur verspannen.
Aktywny. I zakwasza muskulaturę na plecach.
Okay, bis vor zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen ist ein runder Chip, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip żołądka ściągnięty. Nie jest aktywny.
Gedärme, relativ weit unten ist ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z dolnej części jelit ściągnięty. Nie jest aktywny.
Nieren sind frei, Blase ist frei, Hoden sind frei, Hüfte ist frei, Oberschenkel sind frei, Knie auf der rechten Seite ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic. Męskie organy nie ma nic. Na biodrach nie ma nic, są na nogach. Owalny chip z prawego kolana ściągnięty. Nie jest aktywny.
Bis runter zu den Fußzehen ist frei.
Do stóp zjechali, nie ma nic.
So, Raphael schaut nochmal drüber.
Rafael ściąga kompresy i program w powiększeniu jeszcze raz ogląda.
Czy jest wszystko pościągane?
Er hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że nie ma nic. Teraz aura jest sprawdzana.
Jetzt gucken wir nach der Aura. Die Aura ist von innen mehr geschwächt wie von außen.
No, z wewnątrz jest aura zniszczona, znaczy, że te chipy ta osoba z poprzedniego życia przyniosła. Ta dusza. I złota energia już odnawia całą aurę.
Schon komplett. Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owinęła tą istotę.
Man merkt richtig die Freude, er ist gerade so vom Kristalltisch runtergesprungen.
Ale zeskoczył ze stołu i cieszy się taki radosny tam.
<laughs>
Radość aż tryska z tej istoty.
Kommt jetzt auf einen zu, bedankt sich.
Podchodzi po kolei u każdego, składa podziękowania.
Jetzt tut gerade Vesuvius noch mit ihm reden.
Bardzo radosna istota.
Er kommt ein bisschen, er ist ein bisschen ruhiger jetzt.
I podszedł do Weziusa i rozmawia z nim.
Ja, jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt und er ist zurück.
I tam jakieś informacje poprosił. No i się odwrócił i jeszcze raz się pożegnał i kopia odebrała zjazd do ciała, połączenie. Cieszymy się bardzo. Następna istota uwolniona z programów, radosna istota. Wszystkie istoty są piękne, pamiętajcie o tym. Nie ma ani brzydkiej, ani złej, tylko umysły ziemskie, nasze ubrania do tego się przyczyniają, że jesteśmy nieraz wredni i złośliwi. Dobrze, kochani, namaste.